Siema, siema, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony, oczywiście, że Venedic i to będzie taki odcinek informacyjny, bo wyjeżdżam 5 sierpnia i nie będzie mnie tak przez takie może 7 dni i nie wiem, czy będę nagrywał właśnie. I jak powrócę, to będą regularnie live'y i no po prostu będą live'y z rana i odcinki. I tak. To by było chyba na tyle, bo tyle chciałem wam powiedzieć. I nie wiem, bo chyba jutro nie będzie streamu, bo po prostu mi się coś zrąbał internet, po prostu się nie łączy, więc nie będzie chyba, więc za to bardzo serdecznie przepraszam. I do zobaczenia za tydzień albo jutro na streamie. Zobaczymy. Na razie.